Aparthotel Number One powstaje na wyspie Spichrzów w Gdańsku. To miejsce o niezwykłych walorach turystycznych. Historia wyspy położonej nad rzeką Motława sięga czternastego wieku, kiedy powstały tu pierwsze spichlerze, dawniej magazyny głównego miasta.
Przez wiele lat, wieków można nawet powiedzieć, w piętnastym i szesnastym była, przeżywała ogromny rozwój. Wtedy Gdańsk był jednym z największych portów w Europie i na wyspie Spichrzów zbudowano bez kilkaset do pięciuset spichlerzy, które stanowiły magazyny dla zaplecza portowego. Była to bardzo żywa, gospodarcza i magazynowa część Śródmieścia, stanowiąca, można powiedzieć, jego przemysłowe serce Gdańska. Później niestety popadła i najgorszy okres przeżywała ta bardzo ważna część Gdańska w okresie po ostatniej wojnie światowej, kiedy została to całkowicie zdewastowana, zniszczona i nie mogła się doczekać okresu, kiedy rozkwitnie na nowo. Ten czas szczęśliwie nadszedł niedawno i przy bardzo aktywnym udziale Rady Miasta uchwalony został nowy plan zagospodarowania przestrzennego dla całej wyspy Spichrzów, praktycznie dla całej, i to stanowiło początek dla totalnej zmiany, jeżeli chodzi o rozwój tej, tej ważnej dzielnicy Gdańska.
Zabytkowa zabudowa wyspy była główną inspiracją dla projektu apart hotelu Number One. Charakterystyczne dwuspadowe dachy pięciu połączonych ze sobą budynków, jasna elewacja oraz drewniana stolarka okienna to tylko niektóre z elementów, które nawiązują do historii wyspy Spichrzów.
Zastanawiałem się, przystępując do tego projektu, w jaki sposób nadać ogólny wyraz architektoniczny temu kompleksowi. Więc proponujemy tutaj również formy, które wprost nawiązują gabarytem i ogólnym wyrazem przestrzennym do dawnych spichlerzy, natomiast nie mogą one być ze sobą zespolone, tworząc pełnej pierzei, z racji tego, że są długie ściany, które muszą być doświetlone. Dlatego te w tym wypadku trzy spichlerze, powiedzmy formy dawnych spichlerzy od strony rzeki zostały rozsunięte, pojawiały się dzięki temu wewnętrzne patia, dzięki którym wszystkie pomieszczenia mają dobre nasłonecznienie i tworzy ten zespół wraz ze sąsiednim zespołem Aury Island taką długą pierzeję, sekwencję kilku form nawiązujących do, do, do dawnych spichlerzy.
Dzięki śródmiejskiemu położeniu wyspa jest doskonale skomunikowana z lotniskiem imienia Lecha Wałęsy, dworcem głównym oraz południową obwodnicą miasta. To miejsce z ogromnym potencjałem inwestycyjnym, które wyrasta na nowe serce Gdańska.